Cześć, a w dzisiejszym odcinku wykonamy sobie research na temat odkurzacza bezprzewodowego Dreame T30. W nagraniu przede wszystkim skoncentrujemy się na aspektach dotyczących ceny tego produktu, porozmawiamy również nieco o danych technicznych i przedstawimy sobie różne ciekawostki na temat tego sprzętu. Jeżeli zatem jesteś ciekaw, czy warto zdecydować się na zakup tego produktu, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca, aby dowiedzieć się jak najwięcej informacji na temat tego konkretnego produktu. Zanim jeszcze przejdziemy do szczegółów, to pamiętaj, aby zostawić polubienie pod filmem i zasubskrybować mój kanał, aby pozostać na bieżąco z moimi nagraniami, które pojawiają się rzeczywiście dość regularnie na tym kanale. Oprócz tego napisz w komentarzu swoje własne spostrzeżenia na temat odkurzacza Dreame T30. No a teraz przejdźmy już do szczegółów związanych właśnie z tym sprzętem. Bezprzewodowy odkurzacz Dreame T30 to odkurzacz, który znajdziecie w sklepach internetowych, jak i w sklepach stacjonarnych w cenie od około 1500 do około 1700 zł. Mniej więcej w tych okolicach, myślę, powinniście odnaleźć możliwość zakupu takiego sprzętu. Oczywiście jest to cena na moment nagrywania tego filmu, w perspektywie czasu może ona się nieco zmienić i ulec pewnym wahaniom, a zatem trzeba powiedzieć, że cena dość przyzwoita, jeżeli chodzi właśnie o odkurzacze pionowe. Jeżeli chodzi natomiast o takie najważniejsze kwestie, no to na pewno jedną z wartości, na które należy zwrócić uwagę, jest siła ssania. No i jeżeli chodzi właśnie o odkurzacz Dreame T30, no to siła ssania dochodzi nawet do 27 tysięcy paskali, przy czym oczywiście siła takiego ssania zależna jest od trybu pracy, na który nastawiony jest właśnie odkurzacz. A zatem, jak sami widzicie, ta siła ssania potrafi być rzeczywiście dość duża. Jeżeli chodzi natomiast o inne kwestie, takie jak na przykład moc czy głośność, no to jeżeli chodzi o tę pierwszą, no to w przypadku odkurzacza Dreame T30 wynosi ona 550 W. Jeżeli chodzi natomiast o samą głośność, no to sięga ona do 73 dB. A zatem tak to się zapowiada, jeżeli chodzi stricte właśnie o te elementy. Z innych istotnych elementów, czy też wartości, które warto wskazać w przypadku odkurzaczy bezprzewodowych, bez wątpienia jest czas pracy. Jeżeli chodzi właśnie o odkurzacz Dreame T30, no to taki maksymalny czas pracy może sięgać nawet do 90 minut, a zatem rzeczywiście ta wartość może robić wrażenie, jeżeli chodzi właśnie o odkurzacze bezprzewodowe. Wśród kwestii, o których na pewno warto wiedzieć, no to tutaj można wymienić wartość związanych z całkowitym czasem ładowania, który sięga do około 4 godzin.
Wśród funkcjonalności tego odkurzacza przede wszystkim warto wskazać możliwość korzystania z różnych trybów pracy, jak i możliwość regulacji właśnie mocy ssania tego odkurzacza. Z dodatkowych informacji, które mogą się przydać podczas użytkowania, no to warto wskazać pojemność takiego worka na kurz, który wynosi 600 ml. Nie bez znaczenia dla co po niektórych na pewno będzie niepowtarzalny design tego odkurzacza, jak i również wyjątkowy silnik, w który wyposażony został odkurzacz i który nosi nazwę Dreame Space 5.0 Smart. Tego typu silnik osiąga wartość sięgającą nawet do 150 tysięcy obrotów na minutę, co rzeczywiście może zrobić wrażenie na potencjalnym użytkowniku takiego sprzętu. A zatem wszystko to zapowiada się naprawdę interesująco, jeżeli chodzi o odkurzacz pionowy Dreame T30. Przypomnę tylko, że link do omawianego produktu znajdziesz w opisie tego filmu, to tak gdybyś chciał poznać jeszcze więcej szczegółów na temat tego konkretnego urządzenia. A tymczasem to by było na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.